Siema, mam nadzieję, że ten film wykształci się tak bardzo wyświetleniami, że będzie fajnie. I ogólnie zapraszam was do Baldiego, który jest wściekły lub tam zły. A, Enter, jaki debil. Kurw. Brrr, I'm so mad, yes. Dobra, Baldi ogólnie jest wściekły. Dobra. Mody są stworzone przez The Encoded. No. Mamy tutaj jakieś dodatkowe opcje, nie? Dobrze. Więc zacznijmy.
Don't talk to me. I'm mad at you.
Nie pytajcie, co ja robię, serio. Nie musicie wiedzieć. Oczywiście Baldiego muszę mieć te 2%, tak jak zawsze, bo tam, oczywiście ta gra zawsze musi być głośna, bo ja mam coś zwalone dźwiękiem. Raczej to drugie.
Gonna say it. Problem 1. 3 plus 4 equals.
8, 7.
Don't care.
Ile? I don't care, okej.
Problem 2. 4.
W dupę ci mam, Baldi.
I'm still mad at you. Shut up.
Shut up. You shut up.
Take lies. I don't care.
Okej. Ale kto pytał?
Problem 1.
1.
No. Problem 2. Shut up.
O, mam nadzieję, że to przypadek, co nie? O kur... Co jest? Boję się trochę. W ogóle to jest już trzeci odcinek daily.
No running in the halls. 15 seconds. Detention for you.
Zajebisty początek!
You learn.
To jest playtime? Co to jest? To jest gówno, nie playtime, co to? O kurda. Leka krakson rzekł. Auć.
Talk to me.
Dobra, witajcie po raz drugi.
I'm mad at you.
Okazało się, że coś mi się spieprzyło z głosem i
I'm just gonna say it.
ogólnie musiałem coś odinstalowywać i no.
Problem 1. 7 times.
Ile to było 7 razy 8? 24. <laughs> Żarty, co nie? Jest bardzo wkurzony.
No running in the halls.
No ty pyta... Wiesz, że teraz te nożyczki się przydadzą? No. Dobra. 13, 13, 0.
To jest ta stara wersja Baldiego, co nie? Tak, to jest ta taka stara wersja, ale nie najstarsza, tylko taka normalna wersja. Więc no. Ogólnie o czym to był mod? A, no tak, że Baldi jest O kurde, sorry, zapomniałem, że to jest kanał, gdzie nie mogę przeklinać. Znaczy kurde, sorry. Dobra. Grrr. Kurde, to gryzie. I ogólnie jeszcze chciałbym wam życzyć szczęśliwego nowego roku. W ogóle czemu te szafki są żółte? Kurde, co za...
I see you. Friend.
Te nożyczki zaraz klucze by się tam przydały.
Will you marry me?
Cześć!
I have lost you.
L.
I don't like that.
Lka, Lka leci, koleżanko. Dobra. 3 razy 9 to jest na pewno ten. 27. Dobra.
I am coming, ready or not, here I come.
Nie! Śmieciu. Siema. Ja go nie wyzywałem.
I hug people for all eternity. Oh.
O.
No.
Ty w ogóle zapomniałem, że jest w tej grze Baldi. Dobra. Grrr, to gryzie.
I am coming, ready or not, here I come.
Bully. Nie! Zostaw mnie.
Will you marry me?
Co za pedofil.
Oh. No.
You are pedofil. Co to jest? A, to jest Bisoda. Nice.
I see you.
Pozwólcie, że sobie to wezmę.
Friend.
Będę mieć 3 waterballe.
I have lost you. I don't like that.
Dobra, bo ostatni notatnik jest tam. Fajnie, bo jakby mi się to udało za pierwszym razem. Więc no. Mam 3 bisody, notatnik obok siebie i za ten. Przy dupie jeszcze mam Baldiego, więc polecam. 8, 15, 0. Dobra, uda nam się to. Ja w siebie wierzę, rozumiecie to? Ja wierzę w siebie.
That's it! I am sick and tired of you getting all my questions wrong.
No drinking drinks in the hall.
You know what?
Ja pierdziel, ale Nie!
You learn.
Or else!
To nie ma sensu, no. Jeszcze nie trafiłem go bisodą, co debil. Nie.
So mad.
No ja też, kurna, że muszę to grać ten odcinek.
Don't talk to me.
Znaczy nie muszę, ja to robię z własnej woli, no tak.
I'm mad at you.
No, dobra.
I'm just I don't care.
11, 0, 15.
Whatever. Problem 3. No.
Dobra, speedrun, kurna, no. Tak, na wczorajszym odcinku musimy to przejść, to gówno.
Take the prize.
Ciężkie gówno, obsrane. Ekstremalne klikanie myszki.
Problem 1.
8. 8, no.
4. No. Problem 2.
17, 0.
I don't.
Grrr. Pryncypala nie ma. Czekaj, czy on się zaraz pojawi. Jak się pojawi stamtąd, to... Dobra. Luzik. Bym powiedział teraz jeden żart, ale nie chcę go mówić, bo trochę cringe. Ale dobra. Mamy teraz trzeci notatnik. Znaczy zaraz będziemy mieć. Dokładnie to samo wczoraj powiedziałem na tym odcineczku. Nie wczoraj, tylko przedwczoraj, bo wczoraj wrzuciłem film z nowego roku. W sensie, że... Dobra, dobra, walić to, Filipiny po prostu wrzuciłem, dobra, no. W ogóle nadal sobie nie przypomniałem tego filmu, gdzie to nagrywałem z Baldiego ostatnio. Nie umiem sobie tego przypomnieć, tak szczerze. Boję się, że mi Principal tutaj wyskoczy. Ja się Principala ten, bardziej boję niż Baldiego, tak szczerze. Nie wiem czemu, jestem taki zwalony. Ale dobra. On jest gdzieś tam. Dobra. Na luziku. Dobra. Hej, Baldi. Wiesz, że bardzo cię lubię. I wiesz, że właśnie jestem takim graczem. I wiesz, że ja tak naprawdę jestem w domu i sobie chilluję bomba, to mnie próbujesz tutaj nauczyć czegoś? Wiedziałeś o tym, czy nie? Pewnie nie wiedziałeś, co nie? Bo ja mam takiego farta ogólnie. Jak oberwę od ciebie, to i tak nawet tego nie poczuję. Dobra, dobra, już koniec odkrojonych gadek. Dobra. 7 razy 8. Ryzykuję. Jest! Znaczy, ja to wiedziałem, no. To wiedziałem.
No bullying in the halls.
I'm gonna take your candy.
Co? A, no tak, bo dobra.
Widzicie, to się nazywa skupienie. To się nazywa spocone skupienie. Filippiński bar, filipiński. A! Nie. Co ja robię? Mamo. Pazdon. Co za dźwięk? Czekajcie, bo ja tak dawno nie grałem w Baldiego, że zapomniałem. W sensie grałem ostatnio, bo...
I see you.
No ty se żarty robisz, no!
Friend.
Ty popraprańcu!
I hug people for all eternity.
What the fuck? <laughs> O nie! O nie!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
Nie!
Don't talk to me. I'm mad at you.
Dobra, słuchajcie, bo ja próbowałem zainstalować cheaty, co nie, żeby sobie trochę na przykład zwiększyć prędkość chodzenia, żeby miał jakoś łatwiej, ale no niestety nie wyrabia, bo to jest nie ta wersja na mod menu, czyli cheater ten, ale no to nie ma już po prostu ten. W sensie zagrałem tu 4 rundy i no powinno wam wystarczyć <laughs> chyba. A jak nie, to macie problem i no, dobra, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jak się podobało. I dobijamy po 500 subskrypcji, później po 700, później po 1000, a później będę zarabiać i będę jeszcze więcej miał wyświetleń i jeszcze więcej subików, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się i jeżeli chcecie więcej, bo na razie takie daily robię, o ile o jeden dzień się nie wywalę, no dobra, walić. Słuchajcie, ja was żegnam, trzymajcie się i cześć.